Tam płyną, trasa biegnie tak.
50 zawodników i 20 zawodniczek z całej Polski wystartowało w finale Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w triathlonie, którą rozegrano w Sławie. Na starcie stanęli juniorzy młodsi. Musieli pokonać 600 metrów pływania, potem na rowerze 15 km i w końcu 3 km biegu. W gronie startujących zabrakło tym razem triatlonistów z Głogowa. Dolny Śląsk reprezentowali zawodnicy z Lubina i Wrocławia, którzy na metę docierali w środku stawki. Dublet zdobyli reprezentanci UKS-u Rumia.
Zuzanna Radkowska, UKS Trisałkony Rumia.
Przewaga bardzo duża nad pozostałymi zawodniczkami, wydawało się, że w ogóle nie jesteś zmęczona.
No niestety byłam zmęczona, szczególnie ten podbieg był strasznie taki wybijający z rytmu, trzeba było mocno się przyłożyć. Potem już był sam zbieg, więc jakoś to tak, no nie wiem, tak wyszło. Bardzo dobrze mi się jechało z koleżanką. Oczywiście nie chciałyśmy, żeby nas dogoniła druga grupa. Dzielnie walczyłyśmy i udało się.
To pierwszy taki sukces?
Tak, tego typu sukces, tak.
Nazywam się Ania Klinger i jestem z klubu Triathlon Lubin.
Szósta na mecie w kategorii dziewcząt to chyba dobry wynik.
Dobry, chociaż w triathlonie jest bardzo mało osób, ale ja nie trenuję triathlonu, ja tylko pływam. Na rowerze dopiero zaczęłam od kilku tygodni jechać, to myślę, że dobrze mi poszło.
Jakie problemy na trasie było? Co największy właśnie kłopot sprawiało?
Dla mnie najgorsze były dziury na drodze i na podbiegu była duża górka, której ciężko było podbiec.
Rozumiem, że pływanie, skoro trenujesz od dawna, było najłatwiejszą częścią.
Było najłatwiejsze, ale również się zmęczyłam. To jest straszny wysiłek, bo w pływaniu płynie się minutę, a tutaj się cały wyścig trwa godzinę i to jest ciężkie dla mnie.
Numer 5 i 17 z boksu i mamy kolejną, ale w pięknym stylu numer 6 i numer 7, tak jak wcześniej mówiłem, 6 Anna Hanaszewska,
Zawodniczki numery startowe 6 i 7, Anna Haneczkowska i Izabela Furtak. One czterokrotnie będą przebiegały tutaj obok naszego stanowiska sportowego. Już, proszę Państwa, mamy numer startowy 17, Zuzanna Radkowska. Wielkie brawa, Zuzanna Radkowska.
a numer 15
Jest numerem 5 Magdalena Wiśniewska, województwo wielkopolskie. Magdalena Wiśniewska, ona traci jakieś 30-40. Są przygotowane dla wielkich sław aktorskich. Teraz numerem 15 dobiega do nas, przypominam, 3000 metrów, nawet ponad 3000 metrów mają zawodniczki do przebiegnięcia. I kolejna zawodniczka, numer startowy 8.
Mam za numer. Kolejna uczestniczka.
Tylko dwa kółeczka zostały, trzy.
Z numerem 7 i z numerem 5. Oddaję Ci głos. Tam już powinna być przed moim stanowiskiem.
Zawodników. I numerem 6 dobiega do nas teraz Anna Haneczkowska. Anna Haneczkowska.
Brawo Iza! Największa sensacja z zawodu.
Triatlonowych nie spotykałem ludzi w różnym wieku, różnych profesji. To była dla nich największa satysfakcja. I dla nas oczywiście. Wielkopolska, Daniel Michalak, 41.
Nazywam się Adam Głogowski, występuję w klubie ulks Trisokon Rumia.
Twoja koleżanka wygrała w kategorii dziewcząt, ty w kategorii chłopców. Taki dublet klubowy, no i chyba wielki sukces.
No jest to wielki sukces, przejechaliśmy z Cesami we dwoje na te zawody. Obydwoje zdobyliśmy po złotym medalu, z czego się niezmiernie bardzo cieszymy. No ja na rowerze miałem bardzo duże problemy, żeby się utrzymać w pierwszej grupie. No. Nie był to mój dzień na pewno na rowerze. No na biegu zrobiłem wszystko, co było w mojej mocy. Starałem się wygrać, udało się.
Andrzej Koronowski, jestem z ULKS Triathlon Lubin.
Dzisiaj tak chyba w środku stawki udało się dobiec.
W sumie jestem zadowolony, byłem w pierwszej 15, wydaje mi się, drugi z Dolnego Śląska, więc jestem zadowolony z siebie.
Jak trasa? Bardzo wymagająca?
W sumie trasa rowerowa była dosyć płaska, tylko te nawroty były trochę denerwujące, ale tutaj na trasie biegowej była taka górka dosyć ciężka, jako że dosyć dobrze sobie radzę na bieganiu, więc nie była to jakaś wielka przeszkoda.
Jak ocenisz w ogóle całą waszą grupę?
Myślę, że w sumie dobrze się zaprezentowaliśmy. Może nie było dużo z pierwszej dziesiątce, ale mamy dosyć wyrównany skład, więc myślę, że nie było najgorzej.
Jerzy Górski, wielokrotny mistrz triathlonu, dzisiaj bardziej obserwator i komentator. Jak pan oceni ten występ 15-16-latków tutaj w Sławie?
Wysoko oceniam, przede wszystkim bardzo wysoki poziom. Chłopcy pokazali dzisiaj naprawdę wielką klasę. No i czołówka, tu się pokazali zawodnicy, którzy lada moment już będą, że tak powiem, walczyć o tytuły w kategoriach wyższych.
W tej grupie wiekowej nie mieliśmy tutaj zawodników z Głogowa, ale była silna reprezentacja Dolnego Śląska, bo i Wrocław, no i Lubin.
No tak, Lubin i Juvenia z Wrocławia pokazali się na tyle, na ile byli przygotowani i jeżeli będą mieli motywację ci zawodnicy i zawodniczki, to myślę, że to będzie szło cały czas w kierunku do przodu.
Się pojawią wielki zawodnicy.
Drugą ręki, bo jak tylko się pojawił pierwszy zawodnik komunikatem to jest cały czas na tego pierwszego zawodnika, drugiego i trzeciego. Mija już prawie 3 minuty, kiedy włączyłem stoper, jak mi się pokazał tutaj po pierwszym okrążeniu i tam w perspektywie widzę. Oni jeszcze mają półtorej okrążenia numer.